Dzień dobry, cześć, siema, elo, witam, ahoj, serwus, czołem, piona strzałeczka, kopelat, szczęść Boże, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dalej jesteśmy na tym levelu dwa. O, teraz wejdziemy na drzewo i wyleci sowa. Whost here, who woke me up. It's still darlicht, is hold be sleeping. Here, as long as im awake, why not take a sort flight with me. Press A to hold y, grab on, release to let go. I'll take off whenever you want to go as long as my wings hold out. Watch my shadow and grab on. I trzeba na tę sowę huhu wejść, wskoczyć i trzeba trzymać. I teraz trzeba kamerę zmienić, o ile dobrze pamiętam. I będziemy se normalnie patrzeć, gdzie ta sowa leci, bo trzeba wylądować w takim miejscu jednym. O, i tą sową też się da tak trochę sterować. Yy, tyle ja wam mogę powiedzieć. O. Here we go! U góry jest taki koszyk jakby i tam jest ta gwiazdka. Fall onto the Caged Island. O, to, to była ta misja. Z tą sową to naprawdę wszędzie można chyba dolecieć. Użyjmy jej jeszcze raz. O, i teraz nie będzie gadań. Ej, proszę. Ja nie chcę znowu gadać. Ona se tak lata. Trzeba, o, skoczyć w nią i trzymać y, ten przycisk A. Oczywiście zmieniamy kamerę, to ważne, aby tu zmienić kamerę. Ta sowa będzie z czasem latała coraz niżej, to w końcu poleci tam, gdzie ja chcę, tak mniej więcej. Tylko kamera się często tak robi dosyć niefajnie. O, już widać kolejną gwiazdkę. Mam nadzieję, że nie spadnę. O. O, trochę spadłem, ale dobra. No dobra, jednak się nie udało nieco. O, tutaj jest coś do przeczytania. Break open the blue coin block by pounding the ground with the button. One blue coin is worth five yellow coins. But you have to hurry. The coins will disappear if you're not quick to collect them too bad.
No nie udało mi się coś. Spróbujemy jeszcze raz. O, tutaj chyba muszę wskoczyć. No to tak właściwie powinno być, według gry. A to w sumie chyba to nawet tak robiłem. To trzeba w mur wycelować jakiś. O, i znowu spadł. Ale trochę wyżej trzeba wycelować, tak żeby Mariusz tam wpadł elegancko. O, ale to zrobiłem. I teraz na dół złazimy. I gwiazdka już jest. Nie mów tylko, że spadłeś, bo nie wyrobię. Y, y, y.
Here we go!
Mm, mm, mm. Schot into the wild blue. A no to było to. To teraz y, osiem czerwonych pieniędzy i sto pieniędzy. Red coins on the floating isle. O, to kwiaciora zaatakujemy. O, wypadłem z planszy, ale to zrobiłem super. Bo kwiaciory dają pięć tych. O, i spadłem na niego z dupą. O, i pięć pieniążków mamy. O, trzeba podnieść ten taki bloczek, tylko Mariusz go nie chce specjalnie złapać i rzucamy nim w ścianę, to wylecą pieniążki. O, ale wyleciało trzy aż. O, zbieramy, teraz idziemy tutaj. O, mamy kolejne pieniążki i pierwszy czerwony. O, kolejny znak do przeczytania. There are special caps in the red, green and blue blocks. Step on the switches in the hidden sources to activate the cap blocks. A, no za, za wiele nam nie powiedzieli tym razem.
Chyba musimy wejść na tego albo następnego, bo gdzieś jest ukryty na nich pieniądz czerwony, a to chyba nie był ten nawet, to był ten wyżej. Jestem tego niemal w stu procentach pewien. No i spadłem. Głupi Mariusz. Cały czas na tą ślizgawkę wchodzi. Wyrobić się z nim nie da. O, tu jest. No i już mamy dwa. Tu jest chyba nawet teleport, jak się dobrze orientuję. Tak, dobrze się orientuję. Tylko nie wiem, co on mi w sumie dał, że z niego skorzystałem. O, prawie spadłem jeszcze na dodatek. O, ale tu jest ten przycisk. O, i kolejny ten bloczek rzucamy i mamy pieniążki. A nad ten bloczek z niebieskim trzeba naskoczyć dupą. O, i się respią pieniążki. Ile żem zarobił? Już mam czterdzieści osiem. O, i tu kolejne pięć pieniędzy. Mm. O, i tu jeszcze więcej jest. Trzeba zbierać dużo. O, za tym kwiaciorem jest kolejny czerwony pieniądz. O, nie, nie zdążyłem tego kwiaciora zaatakować niestety. O nie, ten kwiacior mnie zaraz zabije. O, zabiłem kwiaciora. Już mamy siedemdziesiąt pieniążków. Tu trzeba uważać, jeden taki dosyć niefajnie położony pieniądz czerwony, że spaść można. O, i tu trzeba szybko przebiec, bo się zawala. O, i kolejne pieniążki żółte. O, obudziłem go. A spokojnie, zaraz metodą go... A, on nie chce iść spać teraz. O, poszedł spać. Dobra, dajemy sobie z tym jednym kwiaciorem spokój. O, i teraz używamy tego czegoś, żeby... O. O, nawet zyskałem H P, ale to i tak mi nic nie daje. O. Na tej takiej wskazówce jest kolejny. O. Jak się chyba ich zabije, też wypadają. O, ale dużo wypadło. Widzicie?
Muszę zobaczyć, ile mam. O, już mam pięć. Żebym nie zapomniał tylko, gdzie były pozostałe trzy. O, nie zdążyłem go zabić. No znowu. Co za oszustwo. O. No już mamy dziewięćdziesiąt sześć pieniążków. Nawet już żółtych nie muszę zbierać. Wystarczy, że pozbieram wszystkie czerwone. O. A tam są dwa. A gdzie jest... Co za głupia kamera, normalnie się nie da jej ustawić. O. I już mamy za sto pieniążków gwiazdkę.
Here we go.
O. I teraz trzeba pozbierać czerwone jeszcze. Trzeba teraz, o, kamera naprawiona. O, i siódmy pieniądz. Muszę jeszcze ósmego znaleźć. A, tu H P było, to nawet nie było sensu tutaj włazić, ale H P przez przypadek i tak sam zebrałem. Mhm, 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 mhm. O, znalazłem. Tu jest ten pieniążek. Może się go uda tak w biegu zebrać nawet. No, udało się. Wystarczyło się rozpędzić i skoczyć.
Here we go.
O, nawet dwa H P dostałem. Jeszcze idziemy obadać jeden poziom. To jest taki specjalny dosyć. O, trzeba tu stanąć. O, zrobić kamerę do przodu i spojrzeć w górę.
Welcome to the wing cap course step on the red switch at the top of the tower in the center of the rainbow ring. When you trigger the switch, all of the red blocks you find will become solid. Try out the wing cap. Do the triple jump to off and press Z to land. Pull back and on the control stick to go up and push forward to nose down, use as you would when flying an airplane. Mm-hmm. O, teraz trzeba pozbierać y, osiem czerwonych pieniążków. Jeszcze coś kliknąć. Mm-hmm. Trzeba po prostu latać w kółko i zbierać. No nie, zapomniałem o jednym. A dobra, złapałem go, haha. O, i teraz trzeba wcisnąć ten czerwony guzior. O, we stepped on the wing cap switch, wearing the wing cap you can soar through sky. No wing caps will pop out, all of the red blocks you find. O. Mm-hmm. O, i po prostu zbieramy gwiazdkę.
Here we go!
No, jedna ze sekretnych tam gwiazdek. O, i mamy siedemnaście. I wydaje mi się, że na dzisiaj by to już było wszystko. Mamy cztery miejsca wyczyszczone elegancko. No i możecie dawać łapki w dół. I to wszystko. I do widzenia.